No i jesteśmy w kolejnym odcinku. Mieliśmy rozdać awans, dlatego właśnie to teraz zrobimy. Zaczniemy od krasnoluda. Dla niego podbijemy, hmm, powiedzmy, spryt by się przydało podbić nawet do czterdziestu, jeśli on ma otwierać bardzo mocno zabezpieczone zamki w skrzyniach lub w drzwiach. Ale od piętnastu do czterdziestu jest naprawdę daleka droga. <clears throat> Dlatego damy mu dwa do sprytu. Jedno do zręczności. I tak. Bianka. Grad strzał, fajna rzecz. Trzeba wziąć pod uwagę. Desorientacja. Nuda. Kamuflaż i unik to nie dla mnie. Precyzja i moc też niezbyt chętnie. Łajdak. Plecy w plecy, zawieszenie bro- broni. I na razie tutaj nie możemy nic. Dlatego chyba wezmę grad strzał. To się zawsze przydaje. Przynajmniej Lelianą mi się bardzo przydawało w Dragon Age jeden. Bo nią grałem także, znaczy z nią. Tutaj mamy magiczkę. Trzy do siły woli, bo ma bardzo mało. I magię żywiołów, czyli to, co najbardziej lubi. Mamy zimowy wybuch lub parząca kula ognia. O, świetnie. Kruchość. Teraz nasz czar będzie mógł powodować kruchość, dzięki czemu reszta drużyny będzie mogła szybciej załatwić gościa. On ma tutaj dwa do siły woli, jeden do magii. Potwierdź. I dla niego magia tajemna, raczej niezachętnie. Duch. Duch też niezbyt. O, może, może paraliż, czemu nie? Skalny pancerz. Reakcja łańcuchowa. Dobrze. Biegniemy dalej. Pobiegniemy teraz... Oj, strasznie trochę się tnie. Jako że jesteśmy w Dolnym Mieście, mam tutaj dwa zadania. Pierwsze to jest pogadać z naszą cyganką w karczmie pod Wisielcem, a drugie to szybkie zadanie rozwalić tych, nie kultystów, tylko bandytów w ich kryjówce. Szybko tak sobie tutaj wpadniemy do nich, zrobimy rozpierdziel. Puk, puk, puk. Przywiozłem pizzę. Cześć.
Bum! Aha, chwileczkę. Właśnie zapomniałem, zapomniałem dodać. Dla magów trzeba dać miksturę z lyrium, żeby w razie, w razie czego mogli sobie podwyższyć manę. O! Ignatius Strand. Tutaj mamy gościa, który właśnie się nam zmaterializował. Przywołałem psa. Nie wiem, jak on się tu pojawił. I grad strzał. O nie, grad strzał to nie. Wybuchający pocisk. Przeszpilający strzał. No i tyle. I tyle było po naszym Ignacio. Ma jakiś fajny łuk i jakieś fajne rękawice. O, brak miejsca w ekwipunku. No widzicie, widzicie, do czego to prowadzi. Mamy przeciążenie. Dobrze, odbiegnę sobie stąd. Zaraz coś wywalimy. Mm. Czy to nam jakoś coś da? Nie, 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 nie. Lina tak. Pleciona bransoletka? Tak. Może już możemy wziąć. Możemy wziąć. Cześć, łucznicy. Padli. Mamy otwarty kuferek z kasą. Nasz cukierek biega za nami. I tutaj samotny jeden ukryty gościu, który, którego życie właśnie dobiegło końca niestety. Ukończone zadanie ostre ukłucia. Moja karma wzrosła, czuję się tak dobrze. Wypleniłem tych kultystów. No, jakich kultystów, bandytów? Chrzanię już głupoty. Dobrze, teraz pójdziemy sobie do karczmy. Poromansujemy.
Good job in there. In fact, get rid of any other groups like that, and I'll be at the Hanged Man with some toys as reward.
Aha. Dobrze, nam kobieta powiedziała, że jeśli pozbędziemy się jakichś jeszcze grup bandytów, to żebyśmy...
I never meet anyone normal.
żebyśmy poszli do karczmy pod Wisielcem, ona będzie czekać tam z nagrodą. A więc idziemy, ale nie w tym celu. Jest nasz kiwający się wisielec. Jest nasza karczma. O, podejrzana kobieta.
A Ferelden, eh?
Fereldeńczyk, co?
Some raider captains are having
Secret meeting. The job's simple.
Zadanie jest proste. Masz dostać się na to spotkanie i wyrżnąć ich do nogi.
Break up the meeting and kill every one of the bastards.
Coś jeszcze?
That's not much to...
It's enough to do the job.
Zajmę się nimi.
Just tell...
All the detail. If you manage to eavesdrop on the meeting before you kill them, there'll be extra in it for you.
Jeśli przed zabiciem uda ci ich podsłuchać, będzie premia.
I'll be here.
Mamy nowe zadanie. Jest Izabela, która znowu chleje.
Maker. I think he's ignoring me now. Hey! Is my coin not good enough for you? Oh, Hawke. Thanks. You going to buy me a drink?
Dostajesz mi kolejkę?
You drink...
It's a... Oh, before I forget, are you still looking for work?
Mam przyjaciela, który potrzebuje pomocy. Zawsze chętnie pomogę.
Because I have a friend.
A friend of you.
He didn't say, and I didn't... His name's Martin.
Jestem pewna, że sobie poradzisz. Nazywa się Martin.
He has a room right here in the Hanged Man.
Martin tajemniczy.
Tell him I sent you. Now...
Dobrze. Idziemy do naszego Martina.
I know it didn't work the way
Martina Lutera.
you wanted, but it was brave what you did with Justice.
Zobaczymy, co on chce.
It was meant well. I don't know if that's enough.
Puk, puk, puk. Jest i Martin.
So you found me. Going to fi- Where's my property, eh?
Gdzie moja własność?
How's it feel making a profit off someone else's hard work?
Uważaj, kogo oskarżasz.
Flinging accusations around.
What is this? Wait, I get it.
Nie należy do korsarzy.
This could turn out well for both of us. I need someone to help me find out where the raiders have hidden my stolen...
Może chcesz mi pomóc? Potrzebuję pomocy w odnalezieniu ładunku skradzionego przez korsarzy.
This job's as easy as a peg-legged tavern wench.
Zadanie łatwe jak kulewa karczemna dziwka.
And there's good coin in it to boot.
Up.
There are always...
Korsarze?
But they've been much more active of late, like vultures, taking advantage of the blight.
Co to za ładunek?
Why would the raid...
How should I know why they want it?
Zioła i korzenie.
It's just spices and herbs.
Zielsko pewnie.
What?
They closed in on my ship. They must have salvaged the cargo when it washed.
I'll...
I'll deal with it.
You'll need to look around the docks. The crates bear the seal of the Orlesian Port Authority, so you'll know it when you see it.
O ile mi zapłacisz.
Just the coin. I've had it with the raiders, and you're doing me a sh-
Danke schön i spadaj. Fajnie. No, to właśnie poszliśmy sobie do karczmy. Jakby nigdy nie dostaliśmy zadania, by wymordować kolejne grupy ludzi, prawda? Dobrze, w nocy mamy dwa zadania w porcie. Co zaś mamy w dzień? W katowni mamy dwa zadania. W dokach mamy jednak jedno zadanie. Pójdziemy na chwilę do domku. Sprawdzić list. I w końcu sprzedać śmieci.
Breath, you get more letters than I do.
Niedokończone sprawy. Jeśli szukasz pracy, chcesz zrobić prawdziwą kasę, spotkajmy się w górnym mieście przed zachodem słońca. Oczywiście list jest od Atentril.
Another one on the desk.
Od tej przemytnicy. Aha, właśnie, tu jest schowek, do którego mam zamiar schować parę rzeczy, których na razie nie będę używał. Mianowicie hełm Isaaca, rękawica Isaaca, pancerz Isaaca, buta Isaaca. Nagolenniki nie. To na razie też nie. Runy też nie, a śmieci się sprzeda. Chwila, chwila, chwila. Bo tutaj mamy nagolenniki i mamy buty. Co jest lepsze? Tu jest pancerz trzydzieści osiem. Zdecydowanie buty są lepsze, a nagolenniki można sprzedać. Zapisujemy. I wychodzimy. Dobrze, kogo możemy wziąć? Możemy wziąć krasnoluda. Bierzemy naszą starą, ulubioną drużynkę, jak na razie ulubioną. I moi mili, pójdziemy do górnego miasta sprzedać rzeczy i wykonać jedno zadanie. Świetnie, od razu się pojawiliśmy na targu. Tym lepiej dla nas. Kurczę, najgorsze, że oni w ogóle nie mogą żadnej zbroi użyć, tylko ja mogę. A, trochę irytujące. Okej. Łuk. Może łuk ktoś może? Nie. Ale to nic, nie martwię się. Oj, przybliżmy. Tutaj mamy wyśmienite towary, zbrojownie, ostrza i szaty.
Hey, adventurer!
Cześć, krasnoludzie. Chcę ci sprzedać trochę bajerów. Ostrze pustki. To jest chyba sztylet. Nie, to jest długi miecz. I dwuręczniak. Potęga Stena. No fajny, ale... Ale i tak za dużo tego nie sprzedam, bo tylko jeden, jedna miesięczna moneta, dlatego że to nie jest przedmiot z gry, tylko z dodatku. Myślę, że sprzedamy zrywacz gorsetów i nakłuwacz karła, chociaż jeszcze nie jestem pewien.
O, zdecydowanie nakłuwacz sprzedamy. Runiczny kostur też sprzedamy. I te kostury też. Tutaj mamy tarczę. sześć do osiem do pancerza, osiem do żywotności. Ale one są gówniane. I mamy też zbroję. Yy. Sprzedajemy wszystko, niemalże. Fereldeńskie polowe buty. Spadaj. Fereldeńskie polowe rękawice, spadaj. Chodaki i rękawice krwawego rzeźnika. Pancerz dwadzieścia dziewięć. Oj, kurde, kurde, kurde. No nie wiem, na, na razie to zostawię, bo jestem jakiś taki... Ciężko mi to powiedzieć. I to też sobie sprzedamy. I, i wszystkie śmieci. Sprzedaj śmieci.
Come replace your old crap.
Dobrze, fajnie. Teraz wróćmy na chwilę na mapę. Mamy tutaj zadanie niedokończone sprawy. I twierdzę wicehrabiego przyjaciółka w straży.
Nothing to see here.
Kurczę, trochę się tnie. Jest dzielnica Czerwonych Latarni i jest Athenril. Cześć, stara znajomo.
Huh. Well, I just lost... Or are you not too proud to make some coin?
Co za robota?
Pride, you...
Since you stormed off, we don't have... I sent some men to fence a bit of cargo down at the docks.
Wysłałem paru ludzi, żeby sprzedali towar w dokach, ale ich do tej pory nie widziałem.
Haven't seen them since. I'd pay good silver for the safe return of them, or the goods.
Kto zaginął?
When you left, we had to take on new Ferelden.
Przewodził nimi chłopak o imieniu Price.
No one of your caliber.
Nikt z twojego pokroju. A co za towary?
We were trying to make a deal. Fine fabrics, a cask of caviar, an aged wine, anything one can...
Dobre sukno, beczułka kawioru, stare wino. A dokąd mam iść?
Well,
They were supposed to meet... I know you're familiar with the concept.
Doki, pod osłoną ciemności. Okej.
consider it a deal.
Good. Go to the docks tonight. My boy Price was supposed to meet our buyers.
Okej, poleciał, żeśmy poszli do doków. Mhm. Opuścimy obszar. Przyjaciółka w straży może sobie poczekać. Ta ruda laska. Mamy doki w dzień i doki w nocy. Pójdziemy w doki w nocy. Jeszcze w dokach nie byliśmy, więc może być ciekawie.
Okej, doki się wczytały. E, tutaj mamy mapkę doków. Jedno zadanie, drugie zadanie. Yy, obóz Qunari, znowu kapitan od portu i dzielnica magazynów. No, byliśmy tu jednak, przepraszam za pomyłkę. Byliśmy, ale nie badaliśmy tego obszaru. Zbadamy go teraz, a raczej w następnym odcinku. Także ja tymczasem kończę. No i do zobaczenia, do usłyszenia. Na razie, cześć.